Kiedy byłem małym Wiktorem, chciałem być jak?
Ronaldinho.
Trzy słowa, jakimi opisałbym moją nową płytę, tak jak tutaj stoję, to?
Szczerość, szczerość, szczerość. Miłość, szczerość, miłość.
Sekretem do posiadania tak zadbanego wąsa jest?
Miłość.
Najlepiej odpoczywam poprzez?
Spanie.
Praca kelnera najbardziej nauczyła mnie?
Szacunku do pieniądza. Nie, do szacunku do ludzi w ogóle i kontaktu z ludźmi.
Moje telewizyjne guilty pleasure to?
Taki program był, taka randka w ciemno na Netflixie. Jak to się nazywał? Love is Blind! Boże, tak.
Artystą, który według mnie jest trochę niedoceniony na polskim rynku, jest?
No jest sporo takich. Patryk Dypan na przykład.
Film, który ostatnio mnie zachwycił, to?
Taki świetny koreański na dwudziestolecie się nazywał Old Boy chyba. Kurczę, polecam. Tarantino powiedział, że to jest jeden z jego ulubionych filmów. Świetny film, obejrzyjcie.
Piosenka Tam Słońce, gdzie my dała mi.
Wszystko.